Księga ulicy mówi jasno. Kto dziewczynę stawia nad picie,
Uśmiech, uśmiech na twarzy.
Ten pantoflarzem będzie całe życie.
Rafał, dawaj!
Niby masz faję, tak?
O! Francesco z tego!
Ten kraj musi mieć w końcu jakiegoś Kilera.
Mogę teraz.
Bądź mężczyzną.
Testosteron.
Stresik, Adasiu, jest.
Co ty?
Co ty? Na pewniaka.
Naj, najmniej zestresowana panna młoda.
Po polsku.
Dobra. Ja meson.
Ale nadajesz się, mordo.
Adam, zastanów się, czy naprawdę tego chcesz.
Rób ten szpaler, tylko nie odpalaj.
To jest jednak Żaneta, ja ją znam dłużej.
Bo to zła kobieta była.
Wygląda ślicznie.
I najpierw pan zakłada obrączkę żonie. A pani mężowi. Uroczyście ogłaszam, że od tej chwili jesteście małżeństwem. Wielkie brawa!
Teraz no właśnie miałam całować żonę.
Już nie jesteś panienką, kochana.
Get on your feet. Get on your feet. Get on your feet. Talk, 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 all you want, all you want, but can you walk that walk when the pressure's really on? Watch me finish it with style, make the crowd go wild, get that trophy, take a bow, make the home team proud, yeah. It's my time, go time, show time, get on your feet. It's my time, go time, show time, get on your feet.
Get on your feet. Yeah, yeah, yeah. Get on your feet. Yeah, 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 yeah. Get on your feet. Yeah, yeah, yeah. Get on your feet. Yeah, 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 yeah. Get on your feet. It's my time. Go time. Show time. Get on your feet. It's my time. Go time. Show time. Get on your feet.
Ty, a ogólnie to pasuje, że takiego filmu Kilera.